Dzień dobry, witam Was wszystkich serdecznie sprzed siedziby naszej firmy w ten piękny przedświąteczny dzień. Chcemy Wam złożyć najserdeczniejsze życzenia świąteczne, abyście w spokoju, w gronie rodzinnym je spędzili. I życzą Wam wszyscy mali i duzi strażacy. A! I nie zapomnijcie o drugim dniu świąt, lanym poniedziałku. Oj, czekajcie, ja to mam sikawkę, zaraz wam... Aaaa!